Wnioskuję, drogi widzu, że klikając w ten filmik, pewnie myślałeś sobie, co to kurwa jest ten Legion Zagłady. Podążaj za mną, mój widzu, opowiem ci pewną ciekawą historię.
Tak zagroziłem, bo kurde lata jak łopata.
Zaraz umrzesz. Chodź tutaj.
Doigrasz się.
Tak?
Dowiesz się, co to będzie zemsta Salomuna.
Morty?
Morty, ubierz ubierz sobie Rebreather i całą zbroję z kości na siebie.
Mam spray na was, nie zawaham się go użyć.
Nie
Wypadł ode mnie.
Mam tego kurwa dosyć. Chodź tu, kurwa. Łap go, Morty! Morty! Morty, gdzie jesteś?
Nie ma go. Uwięziłem go w piwnicy. Czy jest włączone burzenie? Nie, nie ma. Macie szczęście.
Masz jakieś dowody?
Nie patrz na ten wieżowiec.
Patrzę i zastanawiam się, czy by go nie zniszczyć.
Tak?
Tak?
Tak.
Ja tak mam cały czas z twoją gębą!
Dobra. Dobra. Przesadziłeś, Damianek.
Pierdzielę was, kurde. Będziecie mnie gnębić.
W końcu się zmęczysz. Ty się w końcu zmęczysz, Salmonek, ja niekoniecznie.
Ja się tak nie bawię. Nie, wiecie co?
Dlaczego?
Wyłączam grę.
Założyłeś...
Właśnie.
Zapraszacie mnie i tylko mnie wkurwiacie.
No założyłeś, że się zaatakujemy, po prostu przynajmniej uciekasz, no co mamy robić?
No bo kuźwa, założyłem.
<laughs>
Tak, jak miałem założyć, jak kurde nawalacie we mnie mołotowami.
No chodź tutaj.
Kurwa mać.
Nie nawalam się mołotowami.
Czym?
Strzelacie we mnie. Chuju pierdolony, bobrze. Ała!
Albo go przepraszasz w 3 sekundy, albo zostajesz wyjebany z serwera.
Nie!
Albo chuj ci w dupę.
Dzida, shibilibi. Na razie odwrót Legion Zagłady, Salmon.
Przyjdę po was. Kiedyś, ale przyjdę.
Nie wiem, czy zdążysz. Ciężko się biega bez kończyn. Dobra, idziemy.
Ja pierdzielę, Stachu. Coraz bardziej się ciebie boję.
Dobrze. Czego szukasz w lesie, Salmonku? Wiesz, że to nasz teren?
Nie twój interes.
Jestem cukrzykiem i rucham wam ojców.
Jezus Maria. Stachu, za dużo tych filmów.
Jakich filmów?
Michał, to samo bym powiedział tobie.
O kim? On chyba wziął zbyt personalnie to, że do niego strzelałeś, wiesz?
Dlatego szykuję się na...
Na co się szykujesz? Na hiszpańską inkwizycję?
Tak.
To na Oli w dupę, bo zaraz przyjdziemy.
Za to ja przyjdę do was.
Kanibale też tak mówili. Obecnie ich szczątki i ich całej rodziny i przy okazji pradziadków wiszą obecnie na mojej ścianie.
Idę Michałowi rozwalić.
Ale Michał jest ze mną w bazie, więc jak rozwalisz Michałowi, to rozwalisz też mnie, a wtedy będzie bardzo źle.
A, kurwa, nie goń mnie, chuju.
Przepraszam, pomyliłem się z Salmonem. <laughs> Sorry, Bartek.